Witaj na kanale Narcyzm i Psychopatia z Autentycznym. To kanał o toksycznych, zaburzonych, narcystycznych osobach. Jesteś tu, by zdobyć bezcenną wiedzę, zastosować ją w praktyce i zmienić swoje życie na lepsze. Jesteś tu, by w porę wykryć zagrożenia i zakończyć wyniszczające relacje. Czemu narcyz jest ciągle wściekły? Dlaczego narcyz jest ciągle wściekły? Kiedy masz do czynienia z narcyzem, z osobą narcystycznie zaburzoną, to nie mija zbyt wiele czasu, nim zaczynasz zauważać jego problemy ze zachowaniem, ze złością, z opanowaniem agresji. Może to właśnie z powodu tej agresji, tych zmian nastroju stałeś się świadomy. Jest to cecha rozpoznawalna u każdego narcyza. Jest zawsze na coś wściekły, na kogoś. Jest zawsze zdenerwowany, zirytowany. Zawsze coś jest nie tak, coś się nie zgadza. Narcyz zawsze ma jakiś powód, przez co nie może być spokojny, szczęśliwy. Narcyz zawsze ma coś takiego, co musi zmienić, co musi się różnić. Powodem gniewu, złości, frustracji narcyza jest fakt, że posiada mniej lub posiada coś innego niż uważa, że zasługuje, że mu się należy. Narcyz uważa, że był traktowany nieuczciwie, niesprawiedliwie. Myśli, że inni ludzie mają przewagę i to jest dla niego niesprawiedliwe. Jest arogancki i uprawniony do wszystkiego. Uważa się za uprzywilejowanego. Uważa, że mu się wszystko należy, nawet jeśli nic nie zrobił w tym kierunku. Narcyz ma wybujałe ego, ma wyolbrzymione poczucie własnych zdolności oraz tego, jaki jest ważny, istotny. To z kolei prowadzi do tego, że czuje się zasłużony, czuje, że zasługuje na coś, bo po prostu jest.
Oczekuje przywilejów, oczekuje specjalnego traktowania. Wierzy, że powinien odnosić sukcesy. Uważa, że należą mu się wszystkie pieniądze świata. Pieniądze, które należą do innych ludzi. Narcyz uważa, że powinien być w otoczeniu ludzi, którzy są atrakcyjni, bogaci i odnoszą sukcesy. Tylko dlatego, że tak chce. Narcyz pożąda takich kontaktów, a często nie robi nic, by na to zapracować. Narcyz spodziewa się, że wszystko mu spadnie z nieba. Oczekuje, że dostanie co tylko zechce, bez wkładania w to wysiłku, starań, energii. Narcyz zakłada, że inni ludzie w ten sposób dostali to, czego chcieli. Wszystko, co widzi narcyz, to gotowy, ukończony produkt. Nie obchodzi go lub nie widzi ciężkiej pracy, ciężkiego wysiłku, które to doprowadziły do sukcesu, były niezbędne do jego osiągnięcia. Narcyz nie zauważa całej tej drogi ludzi, którzy ciężko pracowali, by być tu, gdzie są. Narcyza obchodzi tylko to, co ludzie posiadają obecnie. Nie interesuje go to, jak do tego doszli. Każdy kontakt z narcyzem to rywalizacja. Ma silne pragnienie tego, by być lepszym od innych ludzi. Dlatego narcyz nieustannie porównuje się z innymi. Czasami to, co posiada, po prostu mu nie pasuje, nie spełnia określonych wymagań, standardów czy oczekiwań. Nie jest to wystarczająco dobre do rywalizacji. Wtedy narcyz się wścieka, wtedy się denerwuje, staje się zgorzkniały i obrażony. Dzieje się tak, ponieważ uważa, że jemu należy się coś bardziej.
że zasługuje na coś bardziej niż inni. Dlatego w umyśle narcyza panuje przekonanie, że to nieuczciwe, niesprawiedliwe, nie fair. Zdrowa, normalna, niezaburzona osoba będzie w stanie zaakceptować, że zawsze znajdą się ludzie, którzy będą mieć coś więcej, którzy będą potrafić coś innego, coś więcej. Zawsze znajdą się osoby, które osiągnęły większy sukces, czy które są bardziej atrakcyjne. Zawsze znajdą się tacy ludzie, którzy mają coś, czego ty nie masz, którzy mają coś lepszego. Jeśli jesteś normalną osobą, to nie pozwolisz, aby coś takiego, aby takie zjawisko dyktowało ci, jak masz się czuć, czy jak masz postępować. Nie pozwolisz, by to wpływało na ciebie negatywnie. Nie pozwolisz, by to zmieniło to, jak myślisz o sobie, jak się czujesz względem siebie samego. Narcyz potrzebuje ludzi, by zasilali jego fałszywą tożsamość. Potrzebuje ludzi, którzy będą wspierać iluzję. Dlatego jeśli natrafia na osoby, które uważa za lepsze od siebie, to bardzo to na niego wpływa. Przez to narcyz czuje się nieodpowiedni, przez to czuje się bezwartościowy, tak jakby nie miał celu, jakby nie był użyteczny czy potrzebny. Narcyz postrzega wszystko w czerni albo bieli, postrzega wszystko w kategoriach złe albo dobre, idealne lub wadliwe. Nie ma nic pomiędzy. Nie ma miejsca na nic pomiędzy, dlatego nie może zaakceptować swoich wad. Nie może zaakceptować swoich niedoskonałości, swoich błędów. Wtedy pociągnęłoby to za sobą lawinę. Lawinę wszystkiego, co zrobił w przeszłości. To byłoby coś, z czym narcyz nie byłby w stanie sobie poradzić. Jego gniew, jego uraza jest mechanizmem obronnym. Mechanizmem radzenia sobie z tym, jak naprawdę się postrzega.
Gdzieś w głębi narcyz wie, że nie jest wyjątkowy. Po prostu nie chce tego zaakceptować. Dlatego wybiera odgrywanie roli ofiary. Zachowuje się tak, jakby wszystko było niesprawiedliwe, nieuczciwe, jakby to on był wiecznie poszkodowany. Dzieje się tak, ponieważ narcyz nie jest w stanie zaakceptować, że to, co ma, jest dokładnie tym, na co zasługuje. Nie jest w stanie zaakceptować sytuacji, w której to, co ma, jest wynikiem jego własnych działań, czynów. Nie chce tego zaakceptować, ponieważ to oznaczałoby, że nie jest wystarczająco dobry. A bycie niewystarczająco dobrym jest jak śmierć dla narcyza. Narcyz musi być najlepszy, a jeśli nie może, to musi mieć osoby lub okoliczności, które może obwiniać. Narcyz będzie obwiniać osoby i okoliczności za to, że nie jest tam, gdzie uważa, że powinien być. To nigdy nie może być wina narcyza. Nie może tak być, ponieważ nie jest w stanie poradzić sobie ze wstydem, z odpowiedzialnością, podczas gdy może się wydawać, że narcyz jest wściekły na ciebie, to tak naprawdę jest wściekły na siebie samego. Narcyz nienawidzi siebie samego. Dlatego porzucił swoją prawdziwą tożsamość. Wyzbył się jej dawno temu. Dlatego stworzył fałszywą tożsamość, która miała być perfekcyjna. Miała być idealna. Narcyz stworzył kogoś, kim nie jest, ponieważ czuł się nieodpowiedni. Czuł, że nigdy nie będzie wystarczająco dobry, że nie zostanie zaakceptowany. Jeśli w jego otoczeniu nie ma osób, które będą zasilać iluzję, to wszystko się zawali. Fałszywa tożsamość narcyza ma słabe fundamenty, nie ma solidnych podstaw. Przypomina domek z kart. Narcyz jest tylko fantazją. Nie ma umocowania w rzeczywistości.
Jego fałszywa tożsamość to marzenie. Wszystko, co może zrobić narcyz, to manipulacja. Najlepsze, a jednocześnie najgorsze, co możesz dostać od narcyza, to iluzja. Może sprzedać ci sen, sen na jawie, marzenie, fantazję. Nie robi tego dla ciebie, lecz robi to wyłącznie z własnych powodów. Narcyz daje ci iluzję, ponieważ twoja wiara, twoje przekonania mają moc, mają siłę. Jeśli wierzysz w iluzję narcyza, to tak jakbyś wkładał nowe baterie do jego zabawki, do jego wehikułu marzeń. To, czego tak naprawdę chce narcyz, to niekończące się sny, marzenia, fantazje. Narcyz nie chce się obudzić, nie chce mieć do czynienia z rzeczywistością. Za każdym razem, kiedy narcyz odzyskuje przytomność i poczucie rzeczywistości, odzyskuje świadomość, to rani jego ego, to rani narcyza. Nie jest on w stanie mieć do czynienia z rzeczywistością. Kiedy tylko widzi kogoś, kto ma coś lepszego, to sprawia, że narcyz ma kontakt z rzeczywistością. Wtedy czuje się tak, jakby był atakowany. Atakuje go rzeczywistość. Dlatego musi się chronić. Musi bronić fałszywej tożsamości, iluzji swojego świata. Narcystyczne zaburzenie jest tak skonstruowane, by go chroniło przed prawdą, przed zaakceptowaniem prawdy i rzeczywistości. Ma go chronić przed sytuacjami, w których nie jest tak wyjątkowy, jak uważa. Kiedy tylko narcyz jest wściekły, zdenerwowany, to ponieważ zastanowił się nad tym, że może nie jest taki wyjątkowy, może jest po prostu jednym z kilku miliardów ludzi, może jest kroplą w oceanie. Narcyz jest tylko jedną z wielu toksycznych, zaburzonych osób.
Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.